Jeśli potrzebujecie końców na paczki, zapraszam na www.foodcoins.pl. Link w opisie. What's up, alieny? Z tej strony Kapitan Alien jestem dzisiaj z moim tatą i gramy. Mm, coś, czego jeszcze nie było na moim kanale. Mianowicie, będziemy mieszać troszeczkę w naszych składach. Ja mieszam w składzie mojego taty, tata miesza w składzie moim. Zresztą bardzo zamieniamy się padami. Masz pierwszy raz chyba możliwość dotknięcia go, a jak pozwolisz, że zaczniemy po... od początku, bo tyle gada, że nie się wtrącić. <śmiennie> zarządzanie zespołami. <Siema. śmiennie> zarządzanie zespołami. I teraz tak. Ja mieszam w Realu Madryt, mój tata w Manchesterze City. I oczywiście możemy wprowadzać jakiekolwiek zmiany, dlatego ja Casillasa wkładam za Benzemę. A, troszeczkę. Po, pomieszam. Mamy trzy, mamy, pie, przepraszam, mamy pięć zmian. A ja mu harta wywaliłem, i Ambrozję wstawiłem na bramkę. Okej, okay, nie mam pojęcia, kto to jest. Spoko. Bardzo słabiutko. Plus, ale u ciebie osiem. broni benzema, więc też jest dość śmiesznie. Słuchaj, Poleś okay, jest też po brodzie, więc. Dobra, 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 dobra. dobra. Kolega nie zawiedzie. Karwa um, Hal poleci na. bo wiem, że nie jest wcale taki dobry. Poleci na lewe skrzydło, to jest moja druga zmiana. Marcelo na prawe skrzydło. A ja lewego I... pomocnika wstawiłem mu na atak. I Modricia <laughs> damy za pepę. Dobra, to są moje zmiany. Ja, ja, ja zrobiłem mam... na razie dwie. Dobra, ja mam pięć zmian. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i, i, i kto wygra? To, uh! Środkowy pomocnik. O, nie, cześć, trzeba ci coś innego. Co tu harta mamy BR? Mamy jeszcze jakiegoś bramkarza? Nie mam. To pojęcia. jest bramkarz. Bramkarz right, right, right. To go wstawimy bramkarza, na środku. Okej, okay, spoko, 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 spoko. <laughs> to to była trzecia sprawy. zmiana. Zaraz no oszacujemy bramka. nasze zmiany. Bole. Zobaczymy, a co tutaj namudziłeś. Gun. Gościu jak broń, Samych masz bramkarzy. trzeciego nie bramkarza ci wstąpił. No, okej, okay. no to fajnie Farta się zrobiło. nie no, zrobiłeś tej wie. zmiany, musisz jeszcze raz. A to nas. Nie, Gana wsadziłeś. Dobra, sorry. Gana wsadziłeś. Gdzie? Tu. No dobrze. Mo, jest okej. Okay. Teraz na Sriego Na w składzie dokładnie. <laughs> <laughs> Proszę bardzo zamieniony. Dobra, piąta ostatnia Cofnie? zmiana. Mam wrażenie, że trochę więcej zmieniłeś. No i dobra. Nie. A, czyli Dose, oddaj mi to. Czyli Jak porobione, ja zobaczę, tak? Jak w ataku, o oh, Daj się tutaj przeminimy. z Marcello, no to ładnie obrońcy atakują. Ronaldo w obronie z Ramosem i Bale'em. No nie zrobiłeś a, źle, a, a, bo tam ci, że środkowi obrońcy dobra, są niźli, dobra. Dobra, z Ramosem. easy, okay. easy. Okay. No easy, liczę easy. na Benzemę. Zobaczymy. <laughs> Zobaczymy. Zobaczymy przy wyrzutach z ręki, co Benzema potrafi. Ja jestem przekonany, okay. że jednak ci nabroiłem ostro. Okej, okay. oczywiście Sofaj. gramy cały mecz bez możliwości jakichkolwiek... Zmian, oczywiście. Okej, okay, w takim razie jesteśmy gotowi. Ja e, na pewno. Zaczynamy, zaczynamy. No, ja nie wiem, ja się trochę boję, jeśli mam być szczery. Strzelaj sobie, wypróbuj. Świetny strzał. Bardzo na pewno trafisz bramkę, tak jest, okej. Okay. Ja to była wróżba, czekam to czekam. była wróżba, to była wróżba. To była wróżba, już przegrywasz. A więc w takim razie Manchester City kontra Real Madrid, powodzenia. Dawaj, stary. Rozwalimy się. Rozwalimy o, to na deszczu! A wiecie dobrze, okay, moi kochani, okay, okay. co się na deszczu dzieje? Dobrze okay. wiecie. Ja tak jedziemy, naprawdę jedziemy, jedziemy, jedziemy. nie zwróciłem uwagi, kogo mam i gdzie, ale niech chłopaki, Oj, no i pięknie już obrona. Nie mam pojęcia, kto to był, ale świetnie obronił. Dobra, jest Silva. Dobra, mamy Silwę gdzieś tutaj w środku pola. Mamy Fernandinho, który jest dość szybki, szczerze mówiąc. ojojoj no i to jest Barker, czyli pewnie jeden z bramkarzy. Nie, nie, nie znam składu niestety. Kassias! E, to... <laughs> tak o może jak to no. leci, pędzi, leci. Ale leciał, pędził, oh, leciał i co? I doleciał. O to, ekrabie, to co, czuję, no? że moje zmiany były idealne, bo będzie śmiesznie, na pewno będzie bardzo ciekawie. Okej, okay, okej, okay, rozgrywasz. Oby. Spoko, spoko, rozgrywaj sobie. Bo ja nic nie wiem, powiem. ja wiem, ja wiem, że musisz. Czekaj, wiesz co? O, nie, dobra. Ale to jest tak zrobione jak jest, nic tu nie będę kombinował z dźwiękiem I ciskamy, no ja oczywiście muszę się teraz bronić, bo jestem napierany tutaj, atak niesamowity Jest A, przejęcie, ale na tak to wypuszcza na, na, bark na, o, no na Barkera O, na Barkera O i sobie zrobiłem no. I co znowu wyszło No z Modricem się nie kiwa Modricem się nie kiwa O, O Jezus, jaki tam strzał Ci zawodnicy się moski. po prostu po, ten, mijają z powołaniem. Ja tu widzę, że bramkarze powinni być napastnikami, a napastnicy bramkarzami. Autentycznie. Dobra, uwaga, dośrodkowanie. I robił to Karwa Czyli moim zdaniem, ktoś, kto nie powinien grać w ataku, bo no niestety, strzelania za dobrego to on nie ma. Może statystyki mówią coś no innego. Jednak, a, dobra, uwaga. Wow. No i Ramos prawie wsadził głowę, no ale Ramos zawsze jest w polu karnym. On potrafi tutaj na, nabroić. Nieźle, nawet, bym powiedział. O! o! Kto to Fernandinho? Czy jakiś inny? Jakie karate tam u sputeczki. do niego, nie, nie. No dobrze, ładnie, ładnie, ładnie. Jedziemy, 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 panowie, jedziemy do przodu, tak jest. Oj, tutaj sprintem nie wygramy na pewno, ale już piłeczka wraca do nas. A teraz szybka strata była. No i ciskamy, ciskamy. Bronimy, bronimy, ostro bronimy. Nie damy się tutaj. Jest! Świetny blok, świetny blok. Nadal bronimy. Ustawiamy się pozycyjnie, pozycyjnie Dobrze, Kurde, pięknie, dupa, pięknie, tyle, świetnie, na pa, Znowu na Bakera czy tam Bakera? Barkera, Barkera, przepraszam bardzo Barker świetnie tam e, próbował się wywinąć z tego uchwytu Jednak no, nie udało się, nie udało się i teraz o, I kto strzela? Casillas! To nie. Casillas był? Casilla? Jedynka, Casillas gola strzelił! Aha! Jest! Ula -la, la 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 ja bada, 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 yes! bada! Ale fajnie! Przycieć możesz, ale nie la Bo rozbrysk masz na pół metra Dobra spoko, okay, la spoko spoko Easy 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 Do Alo tak. O mi... takie coś? Daję ci fory, ok? Umówmy się. Umówmy się, Ta, to jasne. było po prostu... To ja mam murzynę! Co ja ci mogę Dobra, powiedzieć. mam czarnego Easy, na bramce. Peasy, lemon squeezy. Mm. Mam czarnego na bramce, to już wszystko wyjaśnię. <laughs> Ta. A benzema na bramce tam stoi, kolejnej ciśnienia się jesteś Jasne, tak, Cienias jesteś do wiem. bólu. Tak, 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 tak. tak. Boli? Okej, okay. nie, To A co absolutnie tak siedzisz z tym, no? No, <laughs> no, uśmiałem się, boki zerwałem. Normalnie, ojoj, oj kontuzja na całe życie. Dobrze, Pamiętaj, dobrze, że Kasia jest tak, jedynym tak, bramkarzem tak. na świecie, który umie grać dobrze nogami. No, co się nasłuchałeś? Widzę w telewizji jakiś bzdur. Niestety Dobra, to jest jedziemy. Pach, tutaj się cofnie, pach, cyk, wypuści. Tam poczekasz, gościu wybiegnie. Ładnie, ładnie, on to przejmie. Tak jest, Ole utrzymanie. Świetnie i teraz pach, jedno przejście, drugie przejście. O, poszalał, poszalał i wywalczył rzut rożny. Nice, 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 bardzo ładnie. Oczywiście, że... Na f co? No. Fartem wypadło. Dobra, Silva, Silva dośrodkowanie. Tiago Silva! Nie wiem czy to Tiago Silva, no ale nieważne. Jeden z z, ja z, z, z Silva Jak tam z twoim oh! sprintem oh! chłopie! Jedzie, oh! się. Porobiony! Yabar! Porobiony! Chyba zarobiony. Porobiony no, był Dobra, jest. Tam się nie wystawia mi na skrzydło, nie rozumiem dlaczego. No bo fajnie by było <laughs> jakby... Zrobi... Bramkaza, Aj, Silva! Muszę grać na Silwę To będzie moja taka e, złota karta, oh my freaking god! HAHA! <laughs> Mówię ci, Kasias jest najlepiej grający nogami bramkarzem na świecie. Widzę właśnie. Weź, skipuj to. Graj, graj, graj. Normalnie! Padłem! Padłem! Padłem. Dobra, i usiadłem. Grasz. Oczywiście, Ała. że gram! Ja nie czekam, ja tu cię ale, rozpracuję cię zaraz, nie jestem to. zły, tylko po prostu nie wiem kogo mi na bramkę wsadziłeś i to straszne jest. A kogo tam wsadziłeś, jakiegoś środkowego pomocnika czy coś? Y y y tak, środkowego pomocnika. Tragedia, tragedia, gościu nic nie gra, a Casillas po prostu, no nie wiem, skrzydeł dostał i nie tylko. Jakby to puścił, przysięgam ci, wyszedłbym stąd. Nie, bo to wyszedłbym, wyszedłbym. nie, ja, nie. Absolutnie no, i naprawdę bym wyszedł. To by było po prostu nienormalne. A, I nie chciałbym, żeby coś takiego się stało na drugi raz. No, ale panowie! A tak jest! Dobrze, ciur. ładnie odebrana piłka. A jak za to? Bernardino, oponeści. dobra, lecimy nim, lecimy nim, lecimy nim, trzeba tutaj odegrać. Gdzie jest Silva? Jest Silva, dobra, mamy Silwę. Mamy Silwę, mamy Silwę, ale on jest atakowany już przez dwóch. Dobrze, Silva Aj, no, Silva come on, mate! No, tak nie można. Dobrze, jest, okay. atak, świetnie. I tutaj, pach, wypuszczenie, i tam. No, panowie, troszeczkę celności. Aj, tyle we mnie teraz złości. No kurde, to co ja zrobiłem? Jest, jest, jest. Na leć, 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 leć. O, o! Będzie okazja, będzie okazja. Dla mnie. Dostajesz Ale, będzie, nie, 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 będzie okazja. Eee? z Silva co? Eee. co? Co to za samouczki? Które? Chyba ci się przydadzą. Aha, Nawet aha, już komputer wie, że musisz aha, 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 z aha, tego skorzystać. Aha, aha, aha. No patrz jaki ty śmieszny uh, jesteś uh, aha, uh, no Ty jak to zobaczyłem to padłem i usiadłem. Aj kurde no taki strzał, taki strzał, come on, come on guys. Przecież to no jest nie, nierealne! to no. to jest nierealne. Musimy tutaj coś dać wiecie co walić ten ultradefensywny. Jedziemy z Koksem, najwyżej, już właściwie nie mam nic do stracenia. I tak przegrywam. A jeszcze raz gra z kontry ustawię sobie. I teraz jedziemy. Oj, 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 porobiony, zostałem lekko. dobrze, Aj, woda, piłka woda. wyszła. Jasne, woda. Było tak Platfusy masz nie wodę. Platfusy i płetwy i wszystko, a nie woda. Dobra, chłopaki, już tutaj się rozgrywają ładne wypuszczenie no i teraz gdzie jest Silva kurde przydałby mi się Silva aj ten Barker no on nic nie robi dzisiaj Barker po prostu to jest chyba powiem, Peter Parker powiem ci, że to nie są jaja ale naprawdę ah. jeśli chodzi o Casiliasa jest to najlepiej grający tak wiem płoną. nie najlepiej tylko ma najszybsze nogi to, to o to chodziło i technikę nieprawda tam jaką technikę bramkarz technikę proszę cię tam technikę chyba politechnikę skończył Ha. Dobra, jedziemy. Okej, okay, jest koniec mm, pierwszej połowy. Już następuje za sekundkę dwie, a ja nadal, e, no, nie widzę tutaj mojego zwycięstwa. Oj, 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 cienko, cienko, cienko stoję, cienko y, przębę. No i teraz na no, tego barkera tam jest. Ciskaj Ciska! Dawaj Modryć, dogoni się. Ja? się modric dogonił? O nie, no ale, ej, co to było? Przepraszam. Mam nadzieję, że to jakiś faul, a nie co, co to, nie, nie, co to, to było. Nie, nie, ty faulowałeś. Koniec. To było słabe. No daj statystyki ludziom zobaczyć, no, a nie no jak wieśniak lecisz. Zab no. no ale co, ja przynajmniej 100% czynności mam przesne, no. przez A ja, przesny, ja mam 50 lat, weź Z weź, uspokój się. Dobra, jedziemy, jedziemy, nie ma to tamto. Trzeba to jakoś no. ładnie rozegrać. Ła świetnie rozegrana piłka! NOT! Słuchaj, ja, ja ci powiem tak, że się rozkarażyłem strasznie. Jasne, wiem. Daję ci tutaj fory przez to, że na przykład w ogóle już przestałem myśleć i kombinować w grze. Tak, tak, tak. Tak, wiem. No i co? Ale... I co? No, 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 no. Jedna jest rzecz, tak, tak, którą tak. musisz wiedzieć. Słucham. Kasijas wiem, ma najszybsze nogi. Wiem, jest. No, wiem. Już powtarzałeś. Dobra, jedziemy. Trzeba cię tutaj pofaulować troszeczkę, bo widzę bez tego to ani rusz. róż. Okay. No i Silva, Silva, no może co, teraz Silva coś no pokazał. Oczywiście, że wypuszczę! Spalowy. Oczywiście i walnę! Nie. No i tu nie walnę, bo przecież on nie. biega jak, jakby chciała nie mógł. To jest nienormalne juh, w takim razie. To jest nienormalne i to z juh, tym się nie zgodzę. Juh, I tutaj baj, już ci go wyszedłem. kasujemy, <laughs> tak jest, zabaleta skarba, ale tam powalczyli przy, juh, ale, przy linii. Ja, ja. O Jezu, gdzie on wyrzucił Dobra. I tam, i tam, pięknie! Jest, jest! No, o! Tak jest! Tak jest! Syddawn! Siadaj na glebę! Tak ja jest, macie... Ramos! Zawsze. Z... O, o, o! Nie! No Wiesz, co nacisnąłem? Ma tak. Wyjście bramkarza Y i co? Ale oni czasami się? sami tak Faun. łapią. Dobra, to... zobaczmy, kto wykona. No, powiedz mi, gdzie strzelać, no? Wy cię No, prawa dolna. Mental, mental. mental. Prawa dolna. Mental. Mental. A, buja! Prawa nolla! Aż, dalej się, dalej wywróciłem. aż wiesz, się wywróciłem! Nie. Aż Bile się to wywróciłem! Aż się wywróciłem! Wiesz co? Wiesz co? Ale wiesz co? Aż. Usiadłem! A, a? Nie! Zobacz! O, nie! Przepraszam, Spaliłem wiesz co? Wiesz co? No. Wy... Słuchaj, powiedziałeś, aż się wywróciłem! Pa! Usiadłem! Rybu nie było! To miało być tak! ha! Padłem! i usiadłem. No, nie spadę. No, jest Ale spierdzieliłeś. Dobra, okej. Okay. Spierdzielę to, a ja to mi zaraz wynik. Dawał, jedziemy. Kurde, te włosy. Włosy mi przeszkadzają, są zbyt długie, ale to nic. A nie tylko takie długie rzeczy mam. Chodziło mi o pasek na przykład. Tak, czy inaczej kontynuując te... Znaczy może nie, porzucając jakże te suche suchary. Przejdźmy teraz do rozwalania. Okej, okay, pach, do przodu, świetnie. Silwa. Silwa jakby się tu wystawił, to by było idealnie. Jednak on nie za bardzo chce ze mną współpracować. Świetna dogrywka tam górą. a nie doszła, nie doszła. Mm. No, nie fajnie, nie fajnie, jak nie dochodzą takie panie, główki i w ogóle i wszystko. Dobra, cyk tutaj do góry, tutaj pach wypuszczenie. O, niebezpiecznie, wiedziałem, że to tak się skończy. To była absolutnie moja wina, ale tutaj już Kodzyskie jesteśmy na straży. O, strażnik Teksasu. Nie, no. Moi są strasznie wolni. Jak może Silva być wolniejszy od Pepe? O, prawie tam przeciąłem. Mmmm. Prawie wszedłem jak nóż w masełko. Dobrze i teraz tutaj dośrodkowanie będzie. Nie, to zgasimy, zgasimy bezproblemowo. I tutaj piękny odbiór, tak jest! No i teraz barker! Dobrze, dobrze, ładnie barker. Chłopaki, la latać, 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 lataj! Lataj czarnuchu jeden! Dawaj wow, tam czarni nie umieją latać, a już na pewno nie umieją What? skakać. Aha, super. No ja widzę, że... Sk nie, nie, ja nie widzę, że w ogóle oni tutaj nic nie potrafią w tej grze, bo stracił piłkę po jakimś najgorszym możliwym chyba e, najgorszej próbie właściwie e, zrobienia jakiejś kiwki. No dobra, nieważne, nieważne. Próby, nie próby. O oh Jezus, to trzeba oddalić. Tak, takie piłeczki zdecydowanie trzeba oddalić. Ale no ja nie wiem o co teraz chodzi, ale ty już tam w ustawieniach znowu namieszałeś. Tak, jakich ustawieniach? Muszę się w co jakich to? ustawieniach, o czym ty mówisz? Do kogo ty Siostro. Dobra, patrz, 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 patrz. Ja tutaj. Pyk, Dobrze, ja po prostu pyk, ciutkę lepiej gram, pyk, no. Tu się zamotałem. Tu, tak. Tutaj trzeba go wjechać, na niego. Wjeżdżaj ostro, siostro, tam. Spalonego nie było, tam z pięciu mi krzyczało, nie o, że. Oj, nie! nie! No ale lej, Nie pozbywaj się piłki, którą właśnie dostałeś za darmo. No co za człowiek! Kurde, Silva! Czy ty nie możesz jakoś bardziej ofensywnie tu grać? No, nareszcie! Nareszcie jakaś sensowna ym, akcja od Sylwy. Dobrze, ładnie, ładnie, walcz tam, walcz tam, walcz tam, walcz tam z nim, I powalcz troszeczkę, nie, o, tak jest, jest, nie pozwól mu I już jest, wypuszczenie, ooo, Barker, Barker Co zrobi Barker? Co nie. zrobi Barker? Nie, co da piłkę, patrz Zobacz, Co Barker. zrobi Barker, do środku je, i wejdzie tam, jest, no i nie wejdzie, piłeczkę. ale to nic, Dobrze. to nic Dobrze, nie ma go, już się podda, jest Kurde, nie, nie, cofamy, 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 chłopaki, cofamy Cofamy, świetnie, świetnie, tak jest, tak jest, pięknie wyłuskana piłka, no i spalony, spalony. A, ale już ciśniemy, ciśniemy ostro, Nie, ciśniemy, pompujemy, zadowolony. pompujemy, dobra, spalony. dobra, dobra, Ta, dobra, pompujesz to się ty, takie wypieki czyżbyś w kuchni coś robił? Pośmialiśmy się, a teraz przejdźmy do poważnej rozgrywki, jaka? Jaką jest, tam, tak, nie było spalonego Jezus stary, walto, volto, A! No prawie, dobrze, ale jeszcze jest Nie, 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 jest koniec akcji, jeszcze Niebezpieczeństwo tutaj może nastąpić Prawda, ach Zepsułem tutaj ten odbiór Okej, okay, na spokojnie, na luzaku. Yy, luźniutko, luźniutko. Bezproblemowo. Tak jest tutaj niby. Oo, dobrze! Pressing Zakiwałem był. Błąd się. Był, wszystko było. No i świetnie, no się Świetnie, nawet świetnie. świetnie. Dobra, nie? teraz trzeba oddalić to. To jest zdecydowanie dobry sposób na bezpieczne rozegranie. O, świetnie, Aj, tym bardziej, kuranie, że ja zaraz było. dostaję piłę do, pod, pod nogi. Okej, okay, okej. Okay. Szybka seria podań, ale my już tutaj jesteśmy na straży. Wpadamy tam z bara w jakiegoś I ten bra, ale nie, zobacz co ten braut! Wiesz co ci powiem? Świetne... Nie nie, nie po, ale posłuchaj, posłuchaj Tam, mnie, posłuchaj wiem, mnie. Wiem, no. świetne taktyczne zagranie wsadzając mojego... Wsadzając twojego? Ja zobacz mam... ten Możil gra po twojej stronie! No zobacz co on robi, zobacz, patrz, patrz! Zobacz. Bo on nie jest bramkarzem. A jakbyś A mu rzucił... Ale jakbyś mu banana, wiesz jakbyś się rzucał? Ty! <todkodziany> <toddź> <toddź> <Małapa> jedna banana? <toddź> no i co? I Nie możesz nic wymyślić. No Aaaaaaah! Jak... Spalony, no weź skipuj to rasista jest. Wie... A to odezwał się nierasista Ja bym mu rzucił całą no banana ja. Dawaj, graj, nie śmiej się tutaj, tylko lecimy z koksem, bo to nie ma co Super. Ja nie wiem co moi robią, przysięgam. Moi potrafią e, biegać chyba tylko po boisku. Nie potrafią jakoś e, sprytnie podawać. Znaczy w ogóle nie potrafią Oj, podawać. Oj, zamiast podać. Patrz, no, wyleci? Jak no, mógł dotknąć? Dlaczego nie dotknął? To jest tłuk. Co za typ. Jest po prostu jakiś nierealny ten typ. Ono. Chcecie banana? Yeah, yeah. Mm, Nie, nie. Biegaj, biegaj, biegaj stary. Bieg... Aj no, come on. Dobra, coś czuję, że ten mecz już mam ostro przetuptany. Ze względu no, tylko właściwie na mojego bramkarza, który e, powodował, Kurde, że no. nie miałem ani no, jednej no. takiej sensowniejszej akcji dzisiaj. Co? No nie, no come on. Kurde, ten atak też nie potrafi przyjmować piłki, to jest najgorsze. Ale obrona jakoś działa. E, nie wiem na kim był faul, na no, mnie, okej. Okay. Nie wiem. Przewróciłeś e, jajaturę. Który jest chyba największym koksem z tej całej gry. Dobra, wypuszczenie tutaj, to może jeszcze taki jeden. Jedna brameczka Może coś mi się uda tutaj no. wsadzić yeah! <laughs> Company Woo! Zapomniałem go zdjąć <laughs> dlaczego teraz stary? A to jest... oje nie, muszę zwrócić honor, bo to jest jedyny Murzyn, który chciał coś w tym teamie robić. No dobra, no mam 90. minutę, mój tata gra na czas, bo jest miękką parową. Spoko, nadajesz się do hot doga, wiesz, między dwie bułeczki cię można wsadzić. Aaaaaah, see what I did there Dobra no, ej, gramy, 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 tak jest. Gramy, gramy, panowie, patrz, patrz, patrz. No nie, no gdzie odbiegasz? Stary przecież to jeszcze okazja była na strzelenie kolejnej bramki. Dobra, dobra, obronę rozciągnęliśmy bardzo źle. I... Ten bramkarz jest niesamowity. Ten bramkarz jest niemożliwy po prostu. To jest nierealne. <laughs> Ej, wiesz, to nie jest tak, że ja chcę zgonić winy na coś, ale to jest ewidentnie okay, jego wina. Ale gdybym by chciał być złośliwy, to bym powiedział jedno. No. Że tyle razy dostałeś w dupkę, że teraz to już ci wchodzi i nawet nie reagujesz. O <laughs> nie. Nienko! Nie widzę jakieś o, doświadczenie widać. w tym musisz mieć, jak tak to opisujesz. O, zobrazowałeś tutaj nam bardzo, dobra, bardzo nie dobrze. Dobra, nie piłki, tylko po graj. No, na, gra. tak, tak, tak. no eee! i koniec. Dzięki. No. O, dziadzia najlepszy! Uu! Tak, tak. Historia gry z moim synem ma już taką długą brodę i ciągle w dupkę. Ja się wygłupiam mnie grać normalnie. Teraz to już wiesz naprawdę. Tekst był dobry. ale... Oj, I tym miłym akcentem będziemy kończyć mega wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. My się teraz pa. z wami żegnamy. Trzymajcie się i papa. Hej ja.